Dzień dobry, drogie idiotki damskie i idiotki męskie. Wracam do Was w ten szczególny czas z nowym odcinkiem, który mam nadzieję Wam umili siedzenie w domach. A yy, mam bardzo dobry humor, ponieważ yy, od rana siedziałam i tworzyłam sobie, od razu siadłam do nagrywania, ale coś mi się przypomniała, jakaś piosenka i ona mi się tak zapętliła w głowie i pomyślałam sobie, o, jeszcze zanim zacznę nagrywać, to sobie włączę Spotify i tam znajdę sobie tę piosenkę. I słuchajcie, jak weszłam w tę piosenkę, to przypomniały mi się różne inne piosenki i zaczęłam je dodawać do playlisty i, i zrobiłam playlistę, która jest playlistą z mojego dzieciństwa, czyli z mojego gimnazjum i liceum. I jest to tak świetna playlista, że zabrało mi to mm, bardzo dużo czasu, ale uruchomiło bardzo dużo fajnych wspomnień. Dlatego jest mały poślizg w tym odcinku, bo miałam go zacząć nagrywać trzy godziny temu. Ale nieważne. Zaraz zacznę nagrywać znowu z, z bardzo fajną energią po tych właśnie muzycznych odkryciach. No, a dzisiaj opowiemy sobie dzisiaj o historiach przykrych. Historiach, które dobrze każdy z nas zna, albo ze swojego życia, albo ze zwierzeń przyjaciółki, albo z serialu jakiegoś. Jest tego dużo. I dziś będzie, słuchajcie, o związkach z desperacji. I to jest bardzo przykry temat, bo okazuje się, że, że to nie, nie dotyczy ten temat tylko idiotek. Tylko jak dobrze wiemy, czasami jesteś gołębiem, a czasami pomnikiem. I w naszym przypadku czasami jesteś idiotką, a czasami typem. I taka jest prawda, że często się zdarza, że, że albo ktoś jest z nami z desperacji, albo z litości, albo my się z kimś spotykamy z desperacji i jest to sytuacja nie najmilsza. Ale najpierw piosenka. Dzisiaj zagra nam y, <laughs> taki pan, który śpiewa country. Nazywa się Eric pa- Paslay chyba, a pisze się Paslay, więc nie wiem, czy to jest Paslay, pa- Paslay? Nie wiem. W każdym razie jest to pan, pan jest wykonawcą, pan jest wykonawcą muzyki country, dlatego są kowbojski element w tej piosence. Ale nie będę wam opowiadać o tej piosence, tylko wam zarecytuję. Uwaga. Ona cię nie kocha. Jest po prostu samotna. Ona nie zna innego wyjścia, by uwolnić się od tego, co zostało zniszczone. Zbyt wielu kowbojów się przetoczyło, więc wybacz jej, jeśli jest wycofana. Ona nie może powiedzieć swojemu sercu, by kłamało. Nie, ty nigdy nie będziesz jej jednym i jedynym. Ona cię nie kocha. Jest po prostu samotna. Możesz ją obejmować w blasku księżyca. Możesz jej dać wszystkie gwiazdy. Możesz obiecać jej na zawsze, ale nigdy nie będziesz miał jej serca. No to właśnie była taka piosenka wprowadzająca. I mam, słuchajcie, taką przyjaciółkę idiotkę, nazwijmy ją Karolina. Znam bardzo mało Karolin w zasadzie, dlatego idealnie niech się nazywa Karolina. No i ta Karolina po długim związku Jak już odchorowała swoje, wiecie, postanowiła poszukać nowych wrażeń i, i postanowić, postawić sobie poprzeczkę tym razem tak zajebiście wysoko. I pamiętam, że za każdym razem, jak z nią rozmawiałyśmy z koleżankami, to ona mówiła, że, że, że w ogóle już teraz to już zero chodzenia na kompromisy, że już dość ma i w ogóle zero typów nie w jej typie, zero w ogóle gadania z facetami spoza jej targetu. I że ona jest po prostu zbyt zajebista, żeby tracić czas na byle co, yy, prawda? No i co się robi, jak się koleżanka mówi takie rzeczy? No to oczywiście się przytakuje, no i się mówi tak, no you go girl, znajdziesz kogoś idealnego, który będzie miał, wiecie, dla ciebie osiem cech idealnego faceta. Jak Olfaktoria znalazła, to ty też znajdziesz. Stawiaj poprzeczkę po prostu wysoko. Nie ma, nie ma co schodzić na, na skróty. I słuchajcie, zmieniła totalnie gadkę po trzech miesiącach. Są ludzie, są idiotki, desperacko szukające miłości. I na przykład ja byłam taką idiotką, bo jestem bardzo emocjonalna i mam bardzo dużo do zaoferowania, mam w sobie bardzo dużo miłości i po prostu jak każdy człowiek potrzebuję tej miłości i w ogóle nie zamierzam udawać, że mam jakiś taki pancerz. No, jedyny pancerz, jaki mogę mieć, to, to jest jakiś z kartonu po pizzy, <laughs> więc nie posiadam innych. A jak wiemy, karton po, pizzy, po pizzy, po pizzie raczej, raczej nie chroni za bardzo, więc po prostu jestem emocjonalnie goła. I okazało się, że Karolina jest dokładnie taka sama. I bardzo, ale to po prostu bardzo chce kogoś mieć. Jak absolutnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, bo tylko jeden procent ludzi to są psychopaci. I co się okazało? Jak się już możecie domyślać, księcia z bajki nie znajduje się od razu. I nie trwa, nie trwa to na przykład dwóch randek. A jak już kiedyś mówiłam, niektórym z nas tyka zegar odmierzający czas do załamania nerwowego i z tego właśnie powodu Karolina, ale no nie tylko, bo inne idiotki damskie i męskie też, spakowała się i, i po prostu weszła w, w relację z desperacji. I możemy teraz dostać <laughs> pytania od publiczności. A jak rozpoznać, że się wchodzi w relację z desperacji? No to sobie omówimy na przykładzie Karoliny oraz wzbogacę jeszcze naszą lekcję o przykłady z maili od idiotek, więc kompleksowo po prostu pod, podsumuję związek z desperacji. I przede wszystkim oczekiwania. Nie wiem, w którym momencie, ale jakoś <laughs> to jest proporcjonalnie do czasu, kiedy jest się singlem oraz przede wszystkim proporcjonalnie do rosnącego wieku. Oczekiwania względem partnera maleją. I to jest śmieszny fakt. Nawet, nawet ktoś, ktoś by mógł nawet powiedzieć fakt autentyczny, ale ja tak nie powiem. A mianowicie, im jest się starszym, tym na więcej rzeczy się przymyka oko. I świetnym przykładem są na to takie pary, że jest babcia i dziadek i dziadek coś tam gada do telewizora albo do babci, a babcia się odwraca do nas i mówi, no to gadaj, gadaj se staruchu. Wiecie, o co chodzi? To jest ten <laughs> słodki etap miłości starości. Jak babcia się śmieje z dziadka albo z innych dziadków, albo po prostu przymyka oko na rzeczy, które by nas by tak wkurwiały, żebyśmy ciągle na, na, na kogoś po prostu na miejscu babci byśmy rzucały kapciem w kogoś. Ale tak się nie dzieje, bo wraz z wiekiem nasza tolerancja wobec ludzi rośnie. O ile oni nie są po prostu młodsi i nie puszczają muzyki bardzo głośno i nie są mm, bezczelni.
Czemu? Nie wiem. Wymyślam to. To jest moja obserwacja i nie ma na to żadnych badań, żadnych statystyk. Ale no jest tak, nie? Że babcie tak przyderżniają dziadków i mówią, że to są stare prygi. I w każdym razie to nie jest desperacja. Ale mówiłam o oczekiwaniach. I one, jak jesteśmy młodzi, to te oczekiwania, im jesteśmy młodsi, tak naprawdę, tym one są wyższe. Bo nam się wydaje, że mamy w ogóle absolutnie całe, kurwa, życie, żeby kogoś poznać. I że, że jesteśmy niezniszczalni. A jak jeszcze w ogóle nam do tego, wiecie, komedie romantyczne i wszyscy dookoła nam wmawiają, że związki idealne istnieją, to my już w ogóle czekamy i oczekujemy. Yy, oczekujemy na różne rzeczy. Ale przychodzi taki moment, to jest moment zapalny. Nie każdemu on się włącza, ale wielu idiotkom damskim i męskim tak. No i słuchajcie, jest to właśnie ten moment desperacji. I wiąże się to z naprawdę przykrymi dylematami, bo żeby było jasne, to zawsze wszystko ma dwie strony medalu i moment, w którym się pojawia desperacja, to jest moment bardzo bolesny, bo to jest to jest trochę jak z dietą, że czyli się czeka, czeka, jest się wytrwałym, wiecie, chodzi się tam na te randki, uprzejmie się odmawia tym, na które się nie chce chodzić, no i to trwa i trwa i następuje coś. I, no i to jest albo upływający czas, jak mówiłam, albo jest to na przykład nie, wiadomość, że nasza ex już kogoś ma, albo się to pokrywa z jakimś pff, niefajnym doświadczeniem w naszym życiu, w stylu oblewamy sesję na studiach, albo nas wyrzucają z pracy, albo mamy problemy z mieszkaniem, no cokolwiek, co zaburza nam to poczucie bezpieczeństwa, że jesteśmy samowystarczalni w miarę i potrzebujemy wtedy jako ludzie po prostu czyichś ramion. I wtedy właśnie, chociaż też ze zwykłego ludzkiego zniecierpliwienia i, i z tego pragnienia miłości. Był taki film w ogóle Chopin, Pragnienie miłości. I możecie myśleć, że ten film był o Chopinie, ale nie, on był o nas. Chopin był idiotkiem. W ogóle sobie nie zdajecie sprawy, jaki Chopin miał w ogóle życie miłosne. Bardzo wam polecam pogooglować. To jest, to jest sprawa jak w Dlaczego ja. Więc, no ale wracamy. W ciężkich sytuacjach może się okazać, że nasza głowa nie myśli racjonalnie i czasem, ale czasem, umówmy się, nasz mózg, a to jest maszyna, którą bardzo łatwo oszukać, nasz mózg mówi nam, że się w kimś zakochaliśmy. A czasem my po prostu bardzo chcielibyśmy się w kimś zakochać, ale no, no nie gra, no, coś tam w, w tych stykach no nie, nie jest okej, nie ma tego, wiecie, tej iskry, tego, tych motyli w brzuchu, tego, że, że ślina po prostu nam leci za każdym razem, jak myślimy o tej osobie. I że planujemy, wiecie, jakieś, nie wiem, randki, wspólną przyszłość, dzieci. No nie dzieją się czasem takie rzeczy od początku. I przez to, że my sobie myślimy, że miłość jest tym romantycznym uczuciem, takim jakimś wyjątkowym, że w ogóle wiecie, że, że gwiazdy wybuchają na naszych oczach, jak się w kimś tak naprawdę zakochujesz, to nam się oczywiście wydaje przez tę, przez tę soczewkę popkultury, że tak właśnie wygląda prawdziwe zakochanie.
Ale czasem nam się wydaje, że się nie zakochaliśmy i wtedy jesteśmy właśnie w stanie wejść w związek z desperacji. I to nie jest tak, że to od razu musi być związek, żeby było jasne. Ja nie wiem, czy znacie definicję plastra. Plaster, będzie o plaster trochę w mojej książce. Plaster to jest taka osoba, którą naklejamy sobie na złamane serce w celu zagojenia go. I na przykład ktoś zrywa długi związek, a my jesteśmy taką pocieszajką, którą ten ktoś ma stale pod ręką po prostu, bo więc my się angażujemy, my go pocieszamy, się może w ogóle okazać, że, że w ogóle zajebiście, że się świetnie razem bawimy, że już nawet poznaliśmy czyichś znajomych w ogóle, a potem ten ktoś nam mówi, że on kocha jednak kogoś innego. Na przykład właśnie swojego ex, albo w ogóle jeszcze kogoś innego. Czyli ten ktoś próbował sobie nas przykleić jako plaster. A finalnie to nas boli w ogóle, jakby, jakby to nam ten plaster z woskiem z pachwiny oderwano, mimo tego, że my byliśmy tym plastrem. Taki paradoks, że to plastera najbardziej boli, a nie tego, kto naklejał. Ale plastrem, plaster to jest, to jest przykład właśnie relacji z desperacji. Bo już tak bardzo, tak bardzo chcielibyśmy sobie zapełnić tę pustkę czymś i tak bardzo chcielibyśmy czuć te motyle i sobie pisać te wszystkie dzień dobry i dobranoc. Już, już byśmy sobie chcieli, wiecie, robić sobie playlisty na płytach, obchodzić wszystkie walentynki wspólne i móc komu wpaść w ramiona w fajerwerki w Sylwestra. Już tak bardzo byśmy chcieli, że, że jesteśmy w stanie podjąć próbę oszukiwania samych siebie i jeszcze kogoś innego i wszystkich dookoła tak naprawdę, że nam ta osoba to wszystko da. I jest to w ogóle bardzo smutne zjawisko. No bo wróćmy do tej biednej Karoliny, że po tych kilku miesiącach starań ona znalazła typa i zaczęła z nim bywać, wiecie, super razem wyglądali, no po prostu wyglądali, jakby byli dla siebie stworzeni. I typ w ogóle średni, świetni, świetny i wszyscy go lubili, no taki, taki miły chłopak, no, taki miły, fajny chłopak, no. Znacie ten typ chłopaka, który byście go przedstawili rodzicom i dziadkom, to po jego wyjściu by wszyscy to po prostu powiedzieli, że fajny ten, fajny ten Ma- Maciek, taki fajny chłopak. To dokładnie on był z tego typu chłopaków, którego wszyscy by kurwa tak naprawdę chcieli, no, fajnego chłopaka, jak w piosence. I słuchajcie, się zaczęły gratulacje Karolinie, że w ogóle to oto świetny chłopak, taki fajny chłopak, no wszyscy go lubią, taki fajny. Ale Karolina coś tam nie, nie wyglądała, jakby się miała, wiecie, się zesrać zaraz tęczą. W ogóle nie było w niej widać tego, tego wszystkiego widać, co było w poprzednich jej relacjach. Jak ten wasz najlepszy przyjaciel na przykład albo przyjaciółka się, się zakochują i, i nagle mają takie, wiecie, małe oczka z niewyspania i są dostępni o, wiecie, trzeciej w nocy i to nie dlatego, że grają w Animal Crossing, tylko <laughs> że po prostu ciągle czatują ze swoim lovelasem. I jakoś nie było widać tego u Karoliny. I słuchajcie, bycie z kimś w związku z desperacji to jest tak ogromna samotność, to jest jeszcze większa samotność niż nie bycie w związku w ogóle, bo jak jesteście, bo jak nie jesteście z kimś, to przynajmniej możecie szczerze się wylewać przyjaciołom, że jest wam do dupy, że się irytujecie tym już, że nie ma w ogóle ani bab, ani dziadów dla was.
Że się czujecie w ogóle bezużyteczni i wam jest po prostu samotnie, bo, bo tak wtedy można narzekać. A samotność w związku, w którym się czuje ktoś samotnie, bo to nie jest to, a do tego jeszcze samotność, że nie można o tym porozmawiać z nikim, bo, bo to się, trzeba by się było przyznać, że to jest związek desperacji. Albo resuscytowany jakoś w ogóle od samego początku. No jest to smutne i no, jest to przykre. No. Jest to, jest to sama samotność, którą czują ludzie mający z kimś romans i też nie mogą o tym nikomu powiedzieć. Jeśli można komuś absolutnie szczerze wylać wiatra łez, jeżeli, jeżeli nie można tych, tych łez komuś wylać, no to to powoduje po prostu ogromną samotność. I część idiotków męskich i damskich mówi o tym przyjaciołom i stawiają w ich jeszcze w dziwniejszej sytuacji. I to jest taka sytuacja, że, że mówicie przyjaciółce o czymś i zrzucacie to trochę ze swoich barków, ale jednocześnie obarczacie ją tym ciężarem tej sytuacji. A ona nie jest psychoterapeutką, która sobie pójdzie na superwizję jeszcze do kogoś innego, tylko, tylko no będąc przyjaciółką nie można tego zdradzić nikomu dalej, no bo to, to złamie tę tajemnicę. I właśnie takiego dostałam maila. I czytam. Ale wszystko, co istotne, jest pozmieniane w porozumieniu z autorką, wszystkie imiona, więc nie musicie stawiać uszu w nasłuchiwaniu, czy to o was mowa, bo też dostałam takiego maila, że ktoś za każdym razem, jak wrzucam nowy odcinek, to ta osoba, autor maila zawsze słucha i zrobił w życiu tyle niefajnych rzeczy, że zawsze jest zesrany, że to jest o nim. Więc słuchajcie, nie musicie się martwić, bo te historie są tak przepuszczone przez soczewkę i przez w ogóle um, jeszcze dodatkowo ja zmieniam te rzeczy i dodatko, dodatkowo dodaję pewne fakty, bo nie wybaczyłabym sobie, gdyby ktoś, nie wiem, nie, nieważne. Czytam. Droga Okuniewska. Jestem jedną z idiotek, ale nie o mnie będzie dzisiejsza historia. Chciałabym opowiedzieć Tobie o mojej przyjaciółce idiotce Milenie, która postanowiła zaidiotkować z naszym przyjacielem. Wszyscy mieszkamy w jednym mieście, ale że nie jest to duże miasto, to łatwo na kogoś wpadać. Tak właśnie wpadałyśmy we dwie na miłego chłopaka, a jedyne co o nim wiedziałyśmy to to, że chodzi do szkoły muzycznej z siostrą Mileny. W wakacje była duża przerwa, ale można było wynajmować salki w szkole, a wiedząc, że on tam będzie, dużo czasu w niej spędzałyśmy. Kurwa, słuchajcie, widzicie? To jest dopiero desperacja, żeby w, żeby w wakacje spędzać czas w jakiejś szkole. Żartuję. Mm, zgubiłam się. Yy, po jakimś czasie udało nam się go zapoznać, a wtedy ja się wycofałam, żeby Milena miała więcej czasu sama z Nikodemem. Było super. Milena od dawna mówiła, że Nikodem się jej podoba, dlatego wiedziałam, że od razu między nimi zaiskrzyło i już resztę wakacji spędzili razem. Czasem robiliśmy coś we trójkę, a tuż przed końcem wakacji poszliśmy na imprezę na ogniska i tam doszło do punktu zwrotnego w naszej przyjaźni z Mileną. A mianowicie Milena wypiła parę piw i trochę zbyt wylewnie rozmawiała z pewnym chłopakiem. Wiedział on, że ona ma chłopaka, ale nie robił sobie nic z tego. Próbowałam interweniować, ale sama poczułam się źle, więc przed wyjściem zaproponowałam Milenie, żeby poszła ze mną do domu, bo nie chcę, żeby sama wracała.
Yy, bardzo mądra postawa. Nigdy nie zostawiajcie przyjaciół na imprezie samych. Bez mm, opieki. Nie róbcie tego. Zwłaszcza pijanych. Nie róbcie tego. Jednak ona powiedziała, Milena, że zostanie i wróci ze swoją siostrą. Jak moja taksówka przyjechała, to poprosiłam ją, żeby jeszcze mi posłała es em es a z domu i niedługo potem poszłam spać. Następnego dnia rano Milena pisała do mnie ze strasznym kacem i wyrzutami, że jak mogłam pozwolić, żeby tyle wypiła i się całowała z innym. Nie chciałam się z nią za bardzo kłócić, bo nie uważałam, żeby to była moja wina, a jej. Powiedziałam jej, że moim zdaniem powinna po prostu powiedzieć o wszystkim Nikodemowi, zanim ktoś wyśle mu jakieś nagranie albo po prostu mu to powie. Milena jednak pojecha- powiedziała, że to nawet dobrze się stało, bo była z Nikodemem z litości i że był tak miły i słodki, że nie chciała mu robić przykrości, dlatego się z nim tyle spotykała. Nie wiem, jak mogła tak udawać, zwłaszcza że wiedziała, że Nikodem naprawdę się w niej zakochał i był w stanie wiele dla niej zrobić. Spędzili ze sobą całe wakacje, planowali, jak się będą spotykać, gdy, jak, gdy już zacznie się szkoła. Najgorsze, że sama polubiłam Nikodema jak kolegę. Bardzo się skumplowaliśmy i było mi go po prostu szkoda, bo dowiedziałam się, że Milena go po prostu wykorzystuje i jest z nim dla wygody. Ta sytuacja trwa do dziś. Nikodem wybaczył Milenie, że się całowała z innym. Nadal są razem, ale ja już żyję z tą wiedzą, że on, on marnuje z nią czas, bo ona nigdy go nie pokocha. Coraz częściej zaczęłam zauważać, że go wykorzystuje w innych kwestiach i że coraz częściej mówi mi w żartach, że kiedyś znajdzie sobie kogoś lepszego, a z nim jest, bo jej tak wygodnie. Nie mogę tego znieść, bo nie rozumiem, jak można być z kimś, z kim się nie chce być. Jednocześnie bardzo lubię Nikodema i widzę, że on traktuje ich poważ- relacje poważnie i czasem bije się z myślami, czy nie powinnam mu powiedzieć. Mam niskie poczucie własnej wartości i ta historia sprawiła, że zaczęłam myśleć, że na pewno to mnie, nie, że na pewno to ze mną w przyszłości będzie ktoś z litości, albo że ta przyjaźń też jest z litości, bo nie ma dookoła innych koleżanek. Chciałabym się podzielić z tobą tą historią i podziękować za to. No to już ten, tu był koniec historii. I słuchajcie, kto jest w tej historii poszkodowany? Wszyscy. Zobaczcie, ile tu jest kurwa w ogóle wątków. To jest, to jest, tak, to jest decyzja w ogóle, żeby być z kimś z litości albo z tej desperacji. Uwiązała w jednej historii w ogóle już trzy osoby, bo nasza przyjaciółka idiotka Milena, nie radząc sobie z wyrzutami sumienia, postanowiła zaprosić do tego, tego emocjonalnego trójkąta swoją przyjaciółkę, która nie była na to generalnie ewidentnie gotowa. To jest jak kładzenie komuś na barkach w ogóle tajemnicy, że właśnie ma się z kimś romans. No kurwa, nie, rob, nie robi się takich rzeczy. I bycie z kimś w związku z desperacji to jest ogromna samotność, no. To nie jest, wiecie, śmieszne. W tym, w tym nie ma jakby żadnych pozytywnych emocji. To jest po prostu super smutne. Bo są wśród nas ludzie, którzy właśnie byli takimi Nikodemami i to z nami ktoś był, dlatego że akurat potrzebował. I to jest na maksa Chujowe uczucie, no. Jeśli jest się z kimś i chociaż przez chwilę, no, czasem, czasem się czuje, że ten ktoś jest z nami tylko dlatego, że mu tyka zegar. Zegar odmierzający czas do wkurwienia i albo, albo biologiczny. Albo że jest z nami, bo czeka na coś lepszego na przykład. To jest okropne, okropne, rozdzierające uczucie i nie życzę tego nikomu. No. Ogólnie nie życzę ludziom źle, a już w ogóle nie życzę nikomu złamanego serca. No. Ale jest też drugie uczucie, że są ludzie, dla których życie bez pary i w ogóle bycie singlem jest tak niewyobrażalne i że łapią się właśnie takich plastrów i po prostu starają się zakleić tą swoją pustkę właśnie takimi ludźmi, którzy nic złego nie zrobili. I ich jedynym grzechem jest po prostu to, że są otwarci na miłość i chcą kogoś, wiecie, z otwartymi ramionami przyjąć i ugościć i, i wysłać te es em eski rano i się z kimś kłócić co sobotę, kto sprząta łazienkę. I są takie związki z desperacji, które trwają naprawdę długo. Bo po pierwsze są wygodne, a po drugie, jeśli się zajebiście boimy samotności, to jeszcze bardziej boimy, jakby nie chcemy się sami na nią skazywać. I takie idiotki, te właśnie damskie i męskie, które są z kimś właśnie z rozsądku albo z desperacji, może wcale nie, nie, nie są z kimś z desperacji, tylko właśnie z samotności. Tylko że, z tego co się nie mylę, a ludzie nie są po to, żeby sobie ich wykorzystywać do zagłuszania swojej samotności albo swojej pustki. Mm-mm, nie. Także jest, jest też taki rodzaj desperacji, w którym idiotka się posuwa w ogóle już do ekstremum desperacji, a mianowicie w ogóle odrzuca jakiekolwiek swoje oczekiwania względem potencjalnego partnera. Serio, już po prostu ma dość, już niech, niech po prostu będzie miły. Wiecie, o co chodzi? Że startujecie z tymi wymaganiami, jak moja przyjaciółka, idiotka Karolina z początku odcinka. I najpierw ten ktoś ma być zabawny, inteligentny, zaskakujący, znać języki, mieć jakieś pasje, w ogóle być ambitny, nie wiem, no, mieć bicka, albo tatuaże, albo psa, nie wiem, jakie tam ludzie mają wymagania. A potem po jakimś tam czasie się okazuje, że wraz, wiecie, z kolejnymi miesiącami, z kolejnymi randkami, z, tam, z kolejnymi związkami, że już po jakichś nieudanych relacjach, no to się nagle okazuje, że tak naprawdę to, to byleby był miły. Żeby po prostu, żeby ten typ był miły i żeby nie zdradzał i nie kłamał i żeby nie pił. I to gubienie swoich oczekiwań. I czasem się okazuje, że w ogóle, że, że nas zaprasza na tę dobrą stronę właśnie kogoś, kto, kto, kto ma właśnie normalne wymagania. Ale czasem, a jako że jesteśmy ludźmi, a ludzie popełniają błędy, no to się czasami godzimy na związek z osobą, która w ogóle robi coś, co nam etycznie ani światopoglądowo nie pasuje. A my za nią jak w ogień. Bo nam się nagle coś wydaje, że okej, no to możemy przecież być z typem, co tam jest w jakiejś ekstremistycznej bojówce na przykład, nie? Albo jest w partii, a nam ta partia w ogóle nie pasuje. Albo na przykład ma dwa lata w zawiasach, a my sobie myślimy, nie, jest okej, to szybko zleci. To nie jest dobry fundament, jeżeli jesteście na przykład z policji. Czasem z samotności i z takiego lęku, że to jest ten stan, który, który nigdy nie minie. Albo my go po prostu jako ludzie no nie udźwigniemy.
no to decydujemy się na wejście w jakiś układ, który po prostu jest dla nas zły. No i marnujemy jednocześnie swój czas na związek, który nie daje nam satysfakcji. I marnujemy czas tej, tej drugiej osoby. I w ogóle takie myśli, nie wiem, no to jest bardzo, bardzo trudny temat, bardzo, bardzo wielowątkowy i bardzo z wielu stron można spojrzeć na związki z desperacji. Wiecie, kto był w związku z desperacji? Jessica w Love is Blind. Kto ogląda, ten wie. Że najpierw tamten, później tamten ją kopnął w dupę, to nagle się z Markiem przywitała, że, że, że nagle cool. Niefajne. I gdyby od razu dała Markowi spokój i by z nim nie była z tej litości, z tej desperacji, że odpadnie z programu bez po prostu, wiecie, budowania więzi, to by oszczędziła typowi wstydu i w ogóle w tym czasie mógł sobie kogoś innego znaleźć, znaleźć no. Ale postać Jessiki jest w ogóle tak idiotkowa, że nie mogę w ogóle tak lakonicznie podejść. <laughs> Bo całe Love is Blind jest absolutnie przepełnione kontentem do idiotek i może komuś kiedyś przyjdzie czas na jakąś analizę w ogóle tych par i tych typów. A tymczasem yy, przypomniało mi się jeszcze, robiąc tę playlistę rano, playlistę z, jak się było młodym, to przypomniało mi się, że, że jak się miało siedemnaście lat, może no siedemnaście albo tam, nie wiem, no tak od piętnastego roku życia, że tak naprawdę, że chłopak był super i były, były takie proste wymagania, żeby chłopak spełniał. Żeby był wyższy, żeby miał fajną fryzurę i żeby nosił rurki i trampki. <laughs> I słuchajcie, i to było już, to było już spełnienie marzeń. Już po prostu jeżeli się było chłopakiem i się miało, się było wysokim dość, albo przynajmniej wyższym niż, niż moje metr tam sześćdziesiąt i się nosiło rurki, to albo jeszcze trzeba było, żeby, żeby grał w zespole. To już było takie wymaganie. <laughs> Jeżeli ja wam, słuchajcie, jeżeli by teraz nakładali takie, takie kryteria poszukiwania partnera, jakie nakładamy na przykład w liceum, no to takie ćwiczenie, <laughs> bardzo śmieszne ćwiczenie, z kim byśmy obecnie byli. To jest to, słuchajcie, jakbym sobie teraz miała takiego chłopaka znaleźć, no to nie wiem, nie wiem, co by, <laughs> jakby się to skończyło. W każdym razie to śmieszne ćwiczenie kreatywne. Bardzo polecam sobie wyobrazić siebie teraz z kimś, kto by nam się podobał w liceum albo w gimnazjum, nie wiem. No, a tymczasem desperacko potrzebuję coś zjeść, bo nie jadłam śniadania, już jest jakaś trzynasta i w dodatku mam déjà vu, déjà vu. Zajebiście niepokojące uczucie. Ale to tylko udowadnia, że po prostu nagrałam już jakieś czterdzieści godzin podcastów i to ułożenie nóg, jak siedzę i ta pogoda za oknem i uczucie głodu po prostu już na bank wystąpiły w jakiejś konfiguracji kiedyś i czuję się, jakbym po prostu gra była w symulacji. No. Także kochani, tyle na dziś. Pamiętajcie, żeby pamiętać, że żadna sytuacja nie dotyczy tylko nas albo tylko was, tylko wszystkich. I na przykład Jak was zostawi dziewczyna, a wy macie zły humor i idziecie być niemili dla kogoś w sklepie, to sprawiacie, że to zerwanie dotyczy też pani ze sklepu, bo ją tam w tę w swoją rozpacz po prostu zapraszacie. I jeżeli na przykład podrywacie chłopaka koleżanki i ta koleżanka płacze w domu, to to dotyczy nawet mamy tej koleżanki, bo ona zamiast gotować obiad musi wspierać tę płaczącą córkę. Pamiętajcie, że nie jesteśmy sami na tym świecie, chociaż czasem tak czuć. No, to sobie tak pomyślałam na, na koniec. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.